Chyba przyjdzie, proszę, maluszku. No dalej, chodź tu, proszę, nie bądź taki. Patrzcie. Ale mu się trafiło, co? Kuleczce jedzonko zje? Tak. I kuleczka już nie dostanie. Maluszku. Ciekawe, czy da się dotknąć zaraz. Maluszek przyjdzie? Patrzcie. Przyszedł. Pierwszy raz go dotykam, pierwszy raz go dotykam. Chodź tu, proszę. Chodź tu. Maluszku. Maluszku. Chodź, pogłaskam cię, nie bój się. <laughs> Muszę go dotknąć. Muszę go dotknąć. <laughs> On taki jest, no. Nieufny. Zjadłeś kuleczce jedzonko. Dobra, uciekamy. Kicio. Ładny, co?